Rozpoczynamy uroczystość inauguracji roku szkolnego 2022 na 2023.
Poczet sztandarowy do wciągnięcia flagi na maszt wystąp. Flagę narodową Polski na maszt wciągnąć. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablon odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie.
Witamy w nowym roku szkolnym w Niepublicznej Szkole Podstawowej Stowarzyszenia KMK KOS w Kosowie. Serdecznie witam księdza proboszcza Wojciecha Cierniaka, na którego bardzo długo czekaliśmy. Bardzo cieszymy się z przyjazdu księdza. Serdecznie witam dyrektora Gminnego Zespołu Oświaty w Mroczy, panią Alicję Synakiewicz-Babiarz. Witam przewodniczącego Rady Miejskiej w Mroczy, a jednocześnie naszego nauczyciela, pana Jarosława Odrobińskiego. Prezesa stowarzyszenia, pana Mateusza Rymaszewskiego. Sołtysa sołectwa Kosowo, pana Pawła Hajmana. Witam grono pedagogiczne naszej szkoły, w tym serdecznie witam nowych nauczycieli, panią Zofię Sobocińską, wychowawcę klasy drugiej, Panią Monikę Balcer, wychowawcę klasy czwartej. Panią Aleksandrę Furgałę, wychowawcę oddziału przedszkolnego. Panią Jolantę Wojtczak, nauczycielkę religii. Oraz pana Janusza Marchewkę, nauczyciela chemii. Witamy pracowników administracji i obsługi. Witamy Was, drodzy rodzice, oraz kochane dzieci. Serdecznie witam uczniów klasy pierwszej. Przecież oni dzisiaj są najważniejsi. Milkę Czyż, Tadzia Hajmana, Nikolę Kępińską, Janka Milczarka, Laurę Pras oraz Olgę Wnuk. Życzę Wam, aby nauka w klasie pierwszej była łatwa i przyjemna. Wasza wychowawczyni, pani Monika Ziołecka, z pewnością się o to postara. Drodzy uczniowie, uczęszczając do szkoły, zamierzacie się wiele nauczyć, przygotować się do dorosłego życia. Warto wierzyć, że wszystko w życiu jest możliwe. Trzeba tylko sobie ustalić realne cele i konsekwentnie do tego dążyć. Pracowita młodość to potem dostatnie życie. Pracujemy nadal niestety w czasie pandemii koronawirusa i niestety przygotowujemy się podobnież do nauczania zdalnego. Skończyły się wakacje, które oczywiście były za krótkie. Piosenka harcerska Płonie ognisko i szumią knieje w wykonaniu Kacpra Milczarka.
Płonie ognisko i szumią knieje. Drużynowy jest wśród nas. Opowiada starodawne dzieje. Bohaterski wskrzesza czas. O rycerstwie spod kresowych stanic, o obrońcach naszych polskich Granic, a ponad nami wiatr i dębowy huczy las. Dwie spod kresowych stanic, o obrońcach naszych polskich granic, a ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy huczy las.
A teraz szanty Morze moje, moje morze wykonają Kacpra Milczarka, Szymka Milczarka, Kacpra Rybarczyka. Zapraszam.
Hej, morze, moje morze, wdzięczny ci jestem bardzo. Toś ty mnie wychowało, toś ty mnie wychowało, szkołeś mi dało twardą. Toś ty mnie wychowało, toś ty mnie wychowało, szkołeś mi dało twardą. Szkołeś mi dało twardą. Uczyłoś łodzią pływać, żagle pięknie cerować, żagle pięknie cerować, codziennie pokład zmywać. Żagle pięknie cerować, żagle pięknie cerować, codziennie pokład zmywać. Codziennie pokład zmywać. Od soli i od kurzy. Mosiądze wyglansować, mosiądze wyglansować w ciszy czy w czasie burzy. Mosiądze wyglansować, mosiądze wyglansować w ciszy czy w czasie burzy. Hej!
Hej! Pamiętajmy, że jesteśmy Polkami i Polakami kochającymi nasz kraj.
Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Czy chciała na dwór Tu czeka. Dziś wszystkie dzieci pojadą ją, by poznać kraj. Ciuchcia pomknie daleko i przygód wiele na pewno w drodze spotka nas. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Wielkie jest Zakopane, miejsce wspaniałe, gdzie góry i górale są. Kraków to miasto stare, w nim piękny Wawel, obok Wawelu mieszkał smok. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty, i ty.
Piosenka Jest taki kraj w wykonaniu Julki Wąs.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, te święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli zrzucić swój życia los. Za ojców groby, za 3 maj.